Siemano, pierwsza rzecz, jaką zrobimy, jest otwarcie paczki. Także bierzemy się do działania. No i oczywiście nagrywam, żeby mieć jakiś dowód, jakby ewentualnie coś było nie tak. Też paczka była w paczkomacie na chwilę, więc zobaczymy, czy wszystko żyje, czy jest zajebiście. Będąc szczerym, nie pamiętam, co zamawiałem. Wydaje mi się, że to samiec Heterothele villosella. No, na pewno czuć, że coś jest tu ciepłe. Patrzcie w ogóle, jak ta paczka jest zrobiona. Spoko. Ciekawe w ogóle. Nigdy nie dostałem paczki w taki sposób. Tu jest heatpack, który jest ciepły. To dobrze. Tyle, że ja bym heatpacka nie dał do paczki. W sensie nie dałbym tak blisko tego. Zobaczymy, jak to w ogóle wyszło. Bo folia aluminiowa spoko, dużo warstw i tak dalej. Paka wydaje się potężna, na pewno. Wydaje mi się, że nic temu nie będzie. Tykam se to tak, bo wiecie, jak to tykam, to jest tu ciepło dalej. Więc z jednej strony to dobrze, bo cieplutko miał pająk, a z drugiej strony czy przypadkiem to nie będzie za ciepłe? Bo były przypadki, gdzie jak był heatpack po prostu na paczce, na takim pakuneczku, to się pająki w środku po prostu, wiecie, za ciepło było, nie? Ale wydaje mi się, że to jest okej, że tyle tych warstw było, że nie powinno się nic stać. I mamy takie coś. Pakuneczek. Normalnie w styropianie, widzicie? Normalnie to jest styropian.
Więc tak, dam was bliżej, żebyście widzieli, fuck, żebyście widzieli co i jak, co z czym się je. Dobra, więc mamy takie coś. Co otwieramy dalej. Jak to tu wygląda? Dobra, ty, rusza się. Dobra, ja go tylko chcę przepchać, nie? Bo on ucieknie mi zapewne. Mając moje szczęście, to coś się zaraz odwali. No, pająk się rusza, to spoko. Tutaj zresztą sobie widzicie, nie? To jest samiec Heterothele villosella. Zobaczcie, patrzcie, się rusza, widzicie? Także elegancko. Możemy w sumie go zagonić od razu do pojemnika tu z powrotem. Nie bój się, mordo. Także idź tutaj, tędy. I elegancko. Powiem wam, ciekawy taki pakunek. Nie miałem jeszcze takiego. Samiec żyje, wszystko git. To jest Afryka jak coś. To jest pająk z Afryki. Pokażę wam go bliżej. Chciałbym go tylko przepchać tak, żeby on się, wiecie, pokazał tą swoją majestatyczność. Ale se podskoczył. Dobra, chyba nic więcej nie zobaczymy, więc tak by się to prezentowało. Heterothele villosella to jest, moi drodzy. Taki samczyk po prostu. No i te bulbusy tu widać, widzicie? Te takie czerwone. Te zgrubienia na nogogłaszczkach. To są właśnie bulbusy, czyli narzędzia rozrodcze u pająków. W porównaniu do mojego palca to ten pajączek jest taki. No mały, ale samica jest podobnej wielkości. Ona jest do prucia, już była dopuszczana, kokon miała, ale go zjadła. Także miejmy nadzieję, że teraz będzie lepiej.
Moi drodzy, jeszcze kawałek kopulacji Heterothele villosella udało mi się nagrać. Także proszę bardzo, jak tutaj on wygina tą samicę. Ej, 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 ej! Dobra, żyje to, żyje to. No więc, moi drodzy, samiec może nie przeżyć, został w dupsko ugryziony. No niestety nie zdążyłem na czas. Też pająki kopulowały ze sobą tutaj, a nic się takiego nie działo. W każdym razie spróbujemy tą mąką zasypać.
Robię wam aktualizację, jak tam u pająków. Chodzi głównie o te samce, więc niestety, proszę państwa, wywalił się z rowerka. Niestety wykrwawił się, limfa mu wyciekła, nie dało się tego powstrzymać. No trudno, zdarzają się takie rzeczy. Też przyszła do mnie paczka samców, to będzie w kolejnym filmie. No i niestety tam też nie było zbyt kolorowo. No mam nadzieję, że ta samica złoży kokon. No a póki co, no to już dalej samców nie szukam. Kupiłem chyba wszystko, co chciałem, więc no pozostaje mi czekać na jakieś udane kopulacje, kokony, także w międzyczasie będę wrzucał jakieś tam filmiki, czy tak jak to czasem wrzucam story jakieś na YouTube'a czy TikToka. Nara.